Dziś na tapetę idzie babka ziemniaczana, czyli przepis na babkę ziemniaczaną. Na patelni mam około pół kilograma wędzonego boczku i pół kostki roztopionego smalcu. Ale możecie dać też słoninkę do tego, jak ktoś lubi, kiełbasę. Nasz boczek już się wytopił, więc dodaję cebulkę razem ze szczypiorkiem i podsmażam. 3 kg ziemniaków i teraz starkuję na takiej mojej tarce elektrycznej, która jak dotychczas najlepiej mi się sprawdzała do tarcia ziemniaków na babkę ziemniaczaną, na kiszkę, na kartacze. Razem z ziemniakami, czyli do naszej masy też wtarkowuję cebulę, żeby masa nie ściemniała. Do ziemniaków dodaję nasze skwareczki z cebulką, a ten tłuszczyk, który się wytopił, 4 jajka, czosnek niedźwiedzi, czosnek granulowany, pieprz, sól. Ja mam sól ziołową, dodaję ziołową. I jeszcze mam taką przyprawę do ziemniaków. Kupicie zapewne w każdym sklepie przyprawę do ziemniaków. Dodaję, bo tu już wszystkie są zioła, takie typowo do ziemniaków, które pasują. Nie żałuję. Ja zawsze robię na oko, więc wiecie. Dobra, mieszamy. I jeszcze tylko dodamy mąkę, trochę mąki i jeszcze trochę kaszy manny, żeby później babka dobrze nam się kroiła. Pieczemy w 180 stopniach. Ja nastawiam najpierw na godzinkę, później sprawdzam, w razie czego dopiekam. Po godzinie moja babka tak wygląda. Dopiekę jeszcze 15 minut. Babka jest już gotowa. Cudownie pachnie. Spróbuję trochę. Dzisiaj zjem tak na ciepło, a jutro będzie do odgrzania. Ale myślę, że taka najlepsza babka z młodych ziemniaków to jest taka podgrzana, chrupiąca. Ale zobaczmy. Jest bardzo, bardzo gorąca, bo dopiero co wyjęłam. Także próbujemy, nie gadamy.
Te młode ziemniaki mają tak delikatny smak. To jest nie do opisania, jak to jest pyszne. Szkoda, że nie możecie tego spróbować razem ze mną. Ale może kiedyś będzie taka okazja. Babka ziemniaczana, podlaski specjał, może też być podawany smażona, jako smażone danie.